Dzień dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, na streamach, czy też odcinkach, zależnie kto będzie co oglądał, z Wiedźmina pierwszego na modzie Powrót Białego Wilka na poziomie trudnym, tylko pod znaki. Zobaczymy, jak to będzie, może, się, może to być naprawdę ciężkie wyzwanie, zobaczymy, czy w ogóle uda nam się przejść gry, czy jednak gdzieś w połowie skończymy, albo gdzieś nawet wcześniej niż w połowie. Będą trudne znaki, będziemy grać pod znaki tylko i wyłącznie. Oczywiście na samym początku nie możemy grać pod same znaki, bo musimy na początku przejść tutorial w postaci właśnie walki mieczem. Mod Powrót Białego Wilka, jeśli ktoś chce sobie zobaczyć moda, macie go oczywiście w opisie. Nie zmienia zbyt wiele, poza tym, że dodaje nowe tekstury do niektórych postaci, zmienia skybox, zmienia interfejs, sprawia, że gra jest ładniejsza w taki może bardziej sposób, zmienia troszeczkę czcionkę też, ale nie zmienia w żaden sposób balansu, nie mam żadnego moda na jakikolwiek balans inny, używam tylko Wiedźmina Powrót Białego Wilka. I tam chyba jest jeszcze jeden mod, który mam domyślnie już wgrany od samego początku, jak go tylko raz wgrałem, żeby po prostu się troszeczkę szybciej poruszać. Zaczniemy nową grę, oczywiście gra Wiedźmin, żadne nowe przygody. I wybieramy sobie poziom trudności wysoki, tylko dla zaawansowanych graczy walka jest trudna, korzystanie z alchemii to nieodzowny warunek przetrwania.
Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
Geralt mnie... A! <laughs> Co to było? What the fuck? Okej, dobra, lecimy. Let's go! Champ! Cyk fikołek nad chłopem i myk go w plecy, a jednak nie w plecy. Dobra, spoko, fajnie. Jeb go! W ogóle złapał mnie... <laughs> Czemu? <laughs> Złapał miecz za ostrze i walnął go. <laughs> No nie no, kurwa. Geralt, przestań.
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
I finisher! Cyk na niego, mu na łeb. <laughs> Jaka piękna animacja, nice. Zobaczymy.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
Wiem. Po każdym laniu Lambert mówi mi, że mam potencjał i śmieje się.
<laughs> No to jak ci mówię, że masz potencjał i się śmieję, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery.
Dżuma, syfilis, Franca i trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Proszę święty. Dobra. E, zostaję z Vesemirem.
Zostaję z Vesemirem. Zajmiemy się przerazą.
Nie trafiłem w dzwon. No nie, scam. Jak oni go tam prują, ja nawet nie mogę trafić, bo stoję z daleko.
Cyk! Przeraza i rip!
Będziesz kwiczał jak
Będziesz kwiczał jak wieprzyk.
Masz już pewnie białą mewę i calcium equum.
I co dalej?
Potrzebujesz jeszcze jaskółczego ziela. Na szczęście mam trochę. I jeszcze pazur bestii, na przykład przerazy.
Dobrze, nie szakłaku.
Pokażę ci też, jak oskurować potwora. Bierzesz ostry nóż i delikatnie nacinasz skórę wzdłuż tułowia. Następnie truchło przerazy leży na głównym dziedzińcu.
Aha! I następnie co?
Jak uporasz się z oskurowaniem, odpocznij chwilę przy ognisku i zrób eliksir.
Następnie nic się nie dzieje, Vesemir? Dzięki, kumplu! Nie sądziłem, że będziesz takim chamem najgorszym. Nawet mi nie powiedział, jak co mam robić dalej. Scam! Biała mewa. Calcium equum. Jaskółcze ziele i pazur przerazy. Cyk. Lekarstwo dla Triss. I mieszaj. Powinno śmigać. Quiz.
O, o, o.
O, a, a. <laughs> Daj prezent. Lekarstwo dla Triss.
Dziękuję, Geralt.
Aha, już żyjesz, tak?
Mam nadzieję, że ten eliksir pomoże.
Radość, której doznałem na wieść, że żyjesz, ciężko porównać z jakąkolwiek inną?
Nie ma nic do wybaczania.
Let's go.
I bardzo nam pomogłaś. Radość, której doznałem na wieść, że żyjesz, ciężko porównać z jakąkolwiek inną. Chyba że z taką jak w tej chwili, gdy patrzę na ciebie.
Boże, świetny, jaki smooth.
Geralt, tak bardzo tęskniłam.
Ten Geralt jest strasznie smooth.
Chodź, sprawdzimy, czy to rozpadające się najlepsze łóżko w Kaer Morhen jeszcze się do czegoś nadaje.
O kurwa. Karta numer jeden! Nice, zdobyta!
Geralt, Melitele cię zesłała. Za bramą jest kobieta, psy zaraz ją rozszarpią, zrób coś!
Wchodzę w to, brachu.
Nie! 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 Nie!
Nie waż się otwierać bramy!
Ratuj! Nie!
Bestie wpadną do środka!
Kurwa, otwórz tą bramę!
Te psy są bardzo niebezpieczne.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki.
Chłop tam drgawki na ziemi, poczuł się lepiej.
Tymczasem zatrzymamy się w karczmie.
Poczekaj chwilę. W trakcie...
dziesięć czaszek a tego bargestów do Abigail. Trzy utopce trzeba zabić, trzy mózgi, krew trzech guli. Alchemik Kalkstein. Karczmarz Olaf.
Czego tu chcę?
Czego tu chcę?
Podaj piwo.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Prosiłem o piwo.
Skończyło się. A czego tu chcę? A czego tu chcę? A czego tu chcę?
<laughs> Boże, no nie mogę z tego dialogu. A czego tu chcę?
Czemu tu tak ponuro?
A co to, znam was czy jak? Z obcymi nie gadam.
A za pięć orenów?
Za pięć orenów to i króla Foltesta znam.
Jaki aktor, kurwa. Taką miskę w ogóle ma, nie?
Coś podać?
Ona wygląda, te, te włosy wyglądają jakby miała czapkę właściwie, nie włosy. Abigail też miała jakiegoś questa bodajże. Ona chyba chciała krew z guli? A nie, ona chciała czaszki tego z bargestów, dobra, zobaczmy.
Wiedźmin?
Jak włosy ci skaczą śmiesznie.
Zapraszam.
Ty, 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 ty.
Co się stało temu mężczyźnie?
Był niegrzeczny.
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie. Masz czaszki bargestów?
Jeszcze nie mam.
Pośpiesz się.
Myślałem, że może mam pogadać o zleceniu, a jak nie, to dobra, to nie, to trudno. Chodźmy do Wielebnego, pogadajmy z Wielebnym, bo patrzę, że tu połowę rzeczy zrobić nie będę mógł. Tu mam jeszcze jakiegoś kupca i tam pewnie będzie wejście do Wyzimy.
Stój, przybłe, znaczy człowie... E, kimżeś jest?
Wiedźminem, jak zauważyłeś.
A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś.
Mam immunitet. Jestem odporny na choroby zakaźne.
Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim.
O kurwa, co za Gandalf szary ty, co jest?
Przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu! Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym, żebyś zajął się sprawą bestii. Żeby przekonać pozostałych, powinieneś udać się do Oda, Mikula i Harena.
Okej. To przynajmniej mam teraz punkt zaczepienia.
Zobaczymy, czy poradzisz sobie z ich problemami.
Do nocy! Tylko w nocy będą bestie, ale będzie można też z ten... Będzie można też poużywać sobie, znaczy pozbierać sobie może te jeszcze czaszki bargestów. No tak się da zrobić po części. Jest martwy. I myk! Pierwsza kapliczka zrobiona. Cykunio, fajnie. I mamy jeszcze kolejną czaszkę, jest sztos. O nie, ale scam! Bąk. I bąk. O, i pa, fajnie, mamy wszystkie czaszeczki już na questa, mamy tutaj kolejną to, idziemy dalej. No nie. To nie wiem, dlaczego wcześniej nie mogłem go trafiać. A jeszcze krwawienie mi nałożył, świetnie. No a jest trzecia. Cyk. Przedostatnia, jeszcze jedna będzie kapliczka tylko. Leży Bargest. Gul dostaje po trzy, po jeden. O matko święta, jakie to twarde jest. Aha. Sfrizowało mi grę. <laughs> Unlucky. No nie. Co za scam najgorszy. A czy da się go obalić? To nie wiem, czy wcześniej mogę tego zrobić. Chyba że za daleko stałem może? Biały ocet. Aha. Zajebiście. Miał być, miałem znaleźć krew w góry i dostałem biały kurwa ocet.
Ty z nią, łysy, trochę za delikatnie.
Wygląda na to, że panna Wesna ma problem.
Spróbowałbyś niedelikatnie. To ty? Wiedźminie! Pomocy!
Nie wtrącaj się, białowłosy.
Pomocy, Wiedźminie!
Żadnych potworów tutaj nie ma.
Nie masz jaj, żeby walczyć z Wiedźminem, co, łysy?
Zamknij pysk, dziewko!
<laughs>
Zaraz się przekonasz, jakie jajca ma prawdziwy mężczyzna.
Jakie on ma spodnie hajdawery.
<laughs>
Za chwilę możesz nie mieć jajec.
Się rzucają na jedną kobietę w czwórkę, kurwa. Parówy.
A to w ogóle było wybór, nie? Postanowiłem pomóc kelnerce.
Pomożesz mi jeszcze trochę? Strasznie się boję tych psów i bandytów, a muszę wrócić do domu.
Jesteś już dużą dziewczynką, nie ma oczywiście.
Oczywiście.
Oczywiście. Chodź, chodź, Wesna, chodź. Muszę zapisywać często, żebyś nie zginęła mi. Ona już H P nie ma, kurwa, to jak ja mam, jak ja mam to zrobić, że ona przeżyła? Nawet uleczyć jej nie mam jak. Omijać kapliczkę z daleka i może się zrespi? Zostawcie mi moją samicę! Paszli won, parówy! Chyba, żeby pobiec skipnąć całkowicie, zobaczymy. Wiecie, zapiszę w tym miejscu i przebiegniemy po prostu szybko. No ma za mało H P po prostu. Nie walcz, nie walcz z nimi, nie walcz z nimi, nie walcz z nimi, nie walcz z nimi.
Jesteśmy na miejscu. Dziękuję. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć.
Spotkamy się jeszcze?
Nie wiem, znam jedno takie miejsce.
Karta kolejna?
Stary młyn.
Uuu, stary młyn, mówisz?
Jest tam cicho, spokojnie.
Jakbyś czytał w moich myślach. Ale podobno tam straszy. <laughs> Nie chciałabym, żeby przeszkodził nam duch młynarza.
To nawet lepiej, że tam straszy. Nikt nie będzie się kręcił. A o duchy się nie martw, żaden nie odważy się przeszkodzić Wiedźminowi.
No to do zobaczenia jutro po zachodzie słońca. Rozsypiemy trochę mąki. Przynieś z sobą winko, ja zrobię coś dobrego do jedzenia.
<laughs> Boże święty, to niezłe winko.
Do zobaczenia.
Wracaj to, idź, idź do domu. Aha. Jeszcze kawałek, dosłownie kawałeczek i zaraz będziemy mieli ostatnią kapliczkę. I moi drodzy, ostatnia kapliczka, cyk! No dobra, to możemy na początku podbić chyba Arda. Podbijemy sobie też inteligencję. Nawet na poziom drugi. Zielarstwo, znajomość potworów. Pozwala przyrządzać oleje, to jest spoko. Chyba że wytrzymałeś coś jeszcze ewentualnie. Więcej energii, odporność na zatrucie, regeneracja energii dwadzieścia pięć procent, to też jest w sumie fajne. Bo będę potrzebował tego też, żeby... No zróbmy tak. Więcej regeneracji, większa regeneracja energii, będę mógł przynajmniej używać części znaków. Dobra, teraz jeszcze podbiegniemy sobie do tego, do starego dziada.
Zaniosłem wieczny ogień do kapliczek.
Kłamiesz! Przed chwilą była tu wieśniaczka, lamentując, że bestia rozszarpała jej męża.
Mówiłem ci, że to nic nie da. Gdzie moja zapłata?
A, tak, tak, tak. Zapłata. Klątwa musi być silniejsza niż myślałem.
To zła kobieta była.
To wszystko przez tę wiedźmę Abigail. To zła kobieta. Musimy dowiedzieć się, skąd wzięła się bestia. Zrób to i przyjdź do mnie.
No i moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Właśnie w taki sposób będą wyglądać odcinki z Wiedźmina jeden.
Dwie godziny materiału z czystego streama, zmontuję, zedytuję, no i oczywiście samo clue samych zadań też będę wam pokazywał. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć całego VOD'a, to będzie on niepubliczny, będzie on również na kanale, macie link w opisie, jeśli chcecie zobaczyć. I moje streamy są właśnie zazwyczaj pięć dni w tygodniu, poza środą i sobotą. Czasami w środę i sobotę odpalę bonusowego streama, ale o godzinie mniej więcej osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej. Z mojej strony to było tyle, na razie trzymajcie się, cześć.